Bardzo lubię to miejsce, jest niezwykle uniwersalne, pojawia się w nim wiele gatunków dzikich zwierząt, ale jest też piękne przyrodniczo i zwróćcie uwagę, że na pierwszym planie pojawił się piękny, dorosły wilk, który jakby nigdy nic zatrzymuje się i zajada trawą, no bo wilki również i trawę jedzą i wielokrotnie już to nagrywałem i opowiadałem, dlaczego tak się dzieje. I tutaj też na przykładzie tego miejsca widać coś bardzo ważnego, coś, co musi dać nam do myślenia, mianowicie to, że taka jedna mała kałuża, a tak wiele zwierząt, jaka ta woda jest potrzebna, żeby te zwierzęta mogły się napić czy schłodzić podczas upalnego dnia. I co jeszcze jest warte uwagi, to na pewno to, ile jest owadów w lesie. Zwróćcie uwagę, co dzieje się nad głową, nad porożem jelenia szlachetnego. Jedna wielka chmura. I nad moją głową, kiedy nagrywam dzikie zwierzęta i je obserwuję, również wisi non-stop taka właśnie chmura. W tym miejscu pojawia się również dzik bez jednej kończyny, który od 2022 roku żyje, ma się dobrze dzięki swojej rodzinie. Jej tutaj nie widać, bo ten dzik woli samotność, jednak chce być gdzieś nieopodal swojej rodziny i on nauczył się z tym żyć. Oczywiście czasami trudno jest mu się poruszać, przemieszczać, ale po tych 3 latach naprawdę nauczył się to robić, myślę, najlepiej jak tylko mógł, no dzięki czemu żyje, ma się dobrze. Co ciekawe, przebywając nawet tego samego dnia kilka godzin po tym, jak z tego miejsca wychodzi wilk. A tych wilków jest kilka od 3 lat, podobnie jak z dzikiem, który tą kończynę stracił. Najprawdopodobniej niestety z winy człowieka, kłusownika, no bo nie chce mi się wierzyć, że i wilczyca nie ma łapy, i dzik nie ma kończyny, ale i też drugi dzik no nie ma połowy przedniej kończyny. On również żyje, ma się dobrze, więc to pokazuje, że zwierzęta potrafią o siebie dbać, opiekować się sobą i radzić sobie nawet w tak trudnych sytuacjach. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.